Siema, siema, ja jestem Legaliza, to jest mój właśnie pierwszy odcineczek z Malestii kropka p l. Serwer wyruszył przed chwilą. Wbijamy. Tylko ja tu, to tu. Stwórz postać. Gramy w szyny oczywiście. Eee, gramy sobie z Surą. Oczywiście Legalizem. Wchodzimy do świata. Zobaczymy, ile będzie ludzi. Byłem już przed chwilką na T S-ie, a tam ma dużo ludzi siedzi, około stu może jest, więc myślę, że graczy będzie ponad sto. No i weszliśmy do gry, zobaczymy, czy będą filmy po prostu. Jakieś lagi są. Otwieramy skrzyneczki. Plus dwa, plus siedem, widać, że jakieś lagi są. Pewnie. Dobra, no to układamy jakoś chłopca. Otwieramy to skrzynię. A, bo to jest pet, zobaczcie. To jest szkoda. Jeszcze wiadro, pelerynka. Idziemy na dalsze spoty, to każdy będzie expił. No widać bardzo, że lagi są, więc może na razie zrobię cięcie i zobaczymy się, no gdy, no, gdy lagi będą ogarnięte, bo jeszcze otworzymy tą skrzyneczkę. No dobra, no to widzimy się za jakiś czas. No to tak jak widzicie, kończymy Metina, H trzy oczywiście. No i zaczarowanie. Od wszystko, bo jakaś ścina. To co? Kaul. Dobra, no to jak widzicie, już sobie dobiłem gdzieś u nas myśli. Wbiłem sobie dziesiąty level. Yy, I widzicie, gram na W P, nie mówiłem jeszcze, że gram na W P. No to co? To ja myślę, że to jeszcze jakiś materiał ogarnę, no i widzimy się za chwilę. No to tak, my oddajemy misję u strażnika miejskiego, chyba trzydziestu dzikich psów, żeby zabić strażnika miejskiego na Luda. No dobra, oddajemy misję u handlarza zbrojami, czyli ciśniemy. Um, sto pięćdziesiąt k jaj i tam z tysiąc doświadczenia. No i co wam powiem, gra dużo ludzi, bardzo dużo ludzi gra. Jesteśmy, znajdujemy się na H jeden, no ale wiadomo, każdy expi. Już mają A F M S, jak widzicie, kolejny trzydziesty level. Ja już jakieś sobie wiem, śmiertelkę, to chyba poleciał z yy, Poleciało z Majtki prawdopodobnie. To leci z tych chyba jakichś serwerowych skrzyń. No, yy, no i co? No i jakieś dopalacze. Tu jakieś myślę yy, część żaby, czyli nasz towarzysz tutaj. Yy, tu mamy wierzchowca na dziesięć, dziesięć potworów i mamy jeszcze godzin dwadzieścia minut, a to mamy jeszcze dwa dni dwadzieścia dwie godziny, czyli yy, na trzy dni prawdopodobnie. Wydaje pięćdziesiąt wartości ataku i tysiąc o jakiś nie. Co się dzieje? Nie wiem. Trzeba to jakoś ogarnąć. Nie wiem. Jak, jak zaczynam nagrywać, to wpadają mi te, te, P S do P S. Dobra, to ogarnę to i z... No, teraz widzę, że już się F P S poprawiły. No więc zacznijmy. Mamy tak. To skończyli. Wziąłem trzy misje. Zacznijmy tą Darkin, to zabijaj dzik, bo nas czego boi dzik, no to pójdziemy teraz bić te do potworki. Wymaksujemy ekwipunka. No i co tu niedźwie niedźwiedzi problem, no to mamy jeszcze pięćdziesiąt zabić yy, niedźwiedzi. Tam już trochę porobiłem, też tam trochę. Jeszcze skarpetki kowala. Zabij milion. I znów spadły, no nie wiem, o co chodzi. Hmm. Ten Fraps mi się coś nie podoba, chyba będę musiał zmienić na jakiś inny program. Choć na razie nie jestem tego pewien. Myślę, że do, w tym odcinku dobijemy sobie jakiś dwudziesty piąty level i zakończymy ten odcinek. I będę nagrywał dalej odcinki dla was. Odcinki myślę, że będą się pojawiać rano, ponieważ mam internet z, z limitem. No i jak będę były filmy, no to nie bardzo dużo mi to odpowiada. Po prostu będę rano rzeczy nagrywał, ponieważ nagrywam do dwunasta prawdopodobnie to.
Od małolata pod nim dziurawy chodnik, czego nie robił, żeby zabić szare chłodni. Pamiętam ciągłe przeprowadzki, godziny bezczynności, sukę wbity w głośnik mono.
No to co, no to ja ukończę tę misję, pokażę wam jak odstępie. No to tak, już właśnie sobie zrobiłem dwie misje na trzy, jeszcze jedna mi została z jakimiś um, dzikami.
Zadawał setki pytania, ja ściema całkowita, niczym szule rozcykany numer. Co miałem mówić? Ja i kumple przemierzaliśmy dżunglę, bezdomne kundle.
Zobaczymy pięćdziesiąt niedźwiedzi, sto dziesięć kajanów, sześćdziesiąt pięć
Pamiętam sklepowe kradzieże, strach lub ciach, ciach i poklasnące. Co z tego, że w oczy piach, skoro na niebo ja.
i odkładamy dziewięćdziesiąt kajanów trzydzieści doświadczenia.
Jak ja z sprawnie ważnych jak dla ślepego na muszę gra. Pamiętam, akcja kryminał, ciuchy oryginał, sprzedaż prosto z bagażnika, transakcja i finał.
No to co, odcinek jeszcze może sobie dobijemy
Nowy kapitał, kieszeń witał, pytał ojciec, pytała matka, a ja na klatkach oczyma świadka, nastolatka o przypadkach opowiadanie.
piąty, to jest jeszcze na punkty.
Talent, licencja na liryczne zabijanie.
Zbroja na pierwszy level.
Licencja na zabijanie.
Zbroja zobaczymy sobie tu.
Licencja na zabijanie.
trzydzieści procent
Licencja na zabijanie.
trzynasty level sobie level.
Licencja na zabijanie.
Pod presją Z S R R, agresją. Minęło dzieciństwo, gdy lat piętnaście.
Potem lepszymi, powalamy walki więcej.
Stalowe poza to mnie zawsze w pionie, świecąc cztery dni olbrzyma jak supernowa, po czym znikałem jak holenderski towar. Mawiali, że młodość przemija jak Atlantyda, hulana i łatwy pieniądz zabija jak srebrne kule wampira.
Lepszymi. Coś więcej.
Pytaj, synu, skąd ta tequila mija w milczeniu chwila. Skończysz za kratą, błąd na to port jako amator nadal mam, to znikam jak fantom, z kracem tamto, a to jak kanton.
To, to ja myślę, że szybko zaczęli expić. No licencja wszystko, wszystko może będzie to
Zmienia się cena jak tata, zmienia się sposób myślenia. Następna lata doświadczenia lodowate jak lodowce Antarktydy.
nie się
Wydobywałem z nich korzyści jak saudyjskie siwy ropę i tym tropem potem poznałem młodego sobotę od niego pierwsze pokłady złota. Teraz stoję jak totem na bazie własnych preferencji. Urodzeni mordercy na licencji.
Możliwe, że są ceny do pierwszych poziomów.
Licencja na zabijanie.
Więc jeżeli się podoba, to ja myślę, że możemy expić.
Licencja na zabijanie.
Dobra. Jest to
Licencja na zabijanie.
spoko, bo bije. Fajnie napalam całkiem dobrze. Się
Licencja na zabijanie.
To co ja myślę, że widzimy się już dobra.
Licencja na zabijanie.
Więc za dużo. No więc tak, jesteśmy ponownie w ostatni level zaliczamy na ten moment skończymy odcinek, ponieważ ten poziom.
Licencja na zabijanie.
Czegoś tam się robiliśmy. Jesteśmy w drodze do startu w sumie. No to co, to jeżeli się spodobało, to koniecznie zostawicie łapkę w górę, subskrypcję kanału. To bardzo, bardzo, to bardzo fajne, jeśli to to było na tyle ten odcinek, więc czekajcie na następny, więc cześć.